Znowu wracamy do nostalgii. Marvel Classics niedawno nam dało Spidermana od Todda McFarlane, czyli idealne lata dziewięćdziesiąte, T M Semic, polskie pierwsze komiksy od Marvela na brzydkim, ohydnym papierze. Wróciliśmy do tych historii i nie był to najmilszy powrót. A teraz Marvel Classic daje nam drugi powrót i drugie uderzenie nostalgii, tym razem Jim Lee, obecnie właściwie szef D C, który swoją karierę właśnie zaczynał w Marvelu i poznajemy jego pierwsze dzieła, gdy tworzył i współtworzył X-Menów jeszcze pisanych przez Chrisa Claremonta. Dużo różnych numerów, grubaśny tom, ale czy warto po niego sięgnąć? Czy to jest dla kogoś poza starymi dziadami, którzy czytali to w T M Semiku i czy nowa osoba, która nie czytała przygód X-Men albo czyta tylko te nowe, odnajdzie się i zrozumie, co tutaj się dzieje? Przekonamy się za sekundę. X-Meni Jima Lee to jest bardzo specyficzny tom, ponieważ nie dostajemy tutaj jednej zwartej historii, jednego tomu, gdzie mamy od numeru jeden do dwunastu czy jakkolwiek. Dostajemy tutaj powyrywane kilkanaście różnych numerów, trzysta łącznie stron komiksów, które nie łączą nam się w jedną spójną historię. Tu dostajemy dwa numery, które w miarę są historią jedną, tutaj cztery, tutaj przerwa jest dziesięciu numerów i kolejne pięć. Zatem to wszystko wydaje się niezwykle chaotyczne. Nie jest to do końca chaotyczne, ponieważ są tutaj numery, których on po prostu nie rysował, albo niektóre historie, które w latach dziewięćdziesiątych się działy podczas ogromnego boomu komiksowego, gdzie mieliśmy X-Men, Uncanny X-Men, New X-Men, New Mutants, X-Factor. Gdybyśmy lecieli po prostu dwadzieścia czy piętnaście numerów pod rząd, no to nagle dostawałbyś trzy numery, które nie mają żadnego sensu, ponieważ ciąg dalszy jest w innych tie-inach i tam się to wszystko rozwiązuje, a tu nagle dostajesz kolejną historię, która znowu nie ma dla ciebie sensu. Tyle, że to pozostawia czytelnika, który jest niezaznajomiony z całą historią X-Menów lat dziewięćdziesiątych, w bardzo dziwnym położeniu, którym on próbuje skumać, może sięga do Wikipedii, może sięga do jakichś innych komiksów, albo szuka swoje stare. Jeżeli jest nowym czytelnikiem, naprawdę nie wie, co się dzieje. Na szczęście Egmont dodał tutaj nam pracę Kamila Śmiałkowskiego, gdzie on robi nam minimalne, chociażby tutaj po dwa akapity, po trzy akapity, co się dzieje pomiędzy, w tych dziurach komiksowych. To jest bardzo przydatne i dla osoby, która nie czytała, będzie to pomocne. Tyle, czy to wystarczy? Moim zdaniem nie. Próbowałem czytać ten tom tak, jakbym nie pamiętał tego, co wyszło w latach dziewięćdziesiątych przez T M Semic i miałem nieustanne pytania. Zastanawiałem się, czytając, ok, Tego nie wiem. Tego nie pamiętam, tego też nie pamiętam, tego też nie pamiętam. O co chodzi z tym? Dlaczego tu ma krótkie włosy, Storm dlaczego tu ma długie? Dlaczego ta postać nie ma mocy, a tutaj ma mocy? Po której stronie jest Psylocke, a czemu jest po złej stronie? Czemu Wolverine jest mocny, a czemu tutaj jest słaby? Dlaczego Jubilee się tak zachowuje, a dlaczego e, tutaj na przykład Profesor X zachowuje się jeszcze inaczej? Nieustannie generowane były te pytania, które dla mnie były, no, irytujące na tyle, że utrudniały mi fajną rozrywkę podczas czytania tego tomu. Niekoniecznie dlatego, że same historie pisane przez Chrisa Claremonta były takie niezrozumiałe, tyle że zostało to troszeczkę poszatkowane, bo tutaj mamy od numeru dwa cztery osiem bodajże do dwa siedem trzy czy dwa dwa siedem pięć, więc to jest dwadzieścia kilka numerów, a tutaj mamy z nich wybranych tylko dziesięć dwanaście, czyli to jest połowy praktycznie nie ma, plus mamy te inne tomy, gdzie X-Meni nieustannie przepływają. Ten mówi, o, idę do New Mutants. Nagle się pojawia Cable tutaj w tej historii, a tutaj nagle idę do innej ekipy, a tutaj nagle łączymy New Mutants, X-Factor, X-Menów i tak łączymy ich razem, by potem już znowu nie pamiętać nikogo. I to dla osoby, która chce na przykład nauczyć się historii Marvela i mówi sobie, o, poczytałem już McFarlane'a, poczytałem jakieś starsze tomy, albo czytam sobie Daredevila, który wychodzi ładnie od Marvela i tak cudownie to się fajnie wszystko układa, bierze ten tom, to ta osoba będzie miała straszny burdel w głowie i nie jestem przekonany, czy to jest w ogóle dobry pomysł albo na prezent, albo na edukację. Zatem dla kogo w ogóle jest taki tom, skoro wydaje się tak bardzo nie pasować? Otóż zdecydowanie jest to tom dla ludzi, którzy lubią kreskę bardziej niż fabułę. Czyli ja na przykład jestem osobą bardziej czytającą komiksy niż oglądającą komiksy. Czasami za drugim razem sobie oglądam, ale pierwszym moim odruchem jest czytanie. Zatem ja byłem tutaj bardziej poirytowany. Ale z drugiej strony, próbując patrzeć sobie na Jima Lee i jego kreskę, bardzo młodą kreskę, on sam o tym pisze, że jeszcze tu było bardzo dużo kreski, która jeszcze była niezrobiona, bardzo chaotyczna, bardzo brutalna, że on teraz na nią patrzy i troszeczkę się z niej śmieje. Zanim jeszcze zrobił Husha z Batmanem, zanim wyrósł ten taki klasyczny Jim Lee, który dla mnie klasyczny to jest mniej więcej końcówka lat dziewięćdziesiątych, początek dwutysięcznych, to tu widzimy, jak on szlifował swoją formę i możemy analizować sobie, w jaki sposób rysował ruch, jak daleko albo jak blisko było mu i do Todda McFarlane, i o dziwo do Roba Liefelda. To jest ciekawe, mogąc obserwować, jak te twarze są podobnie rysowane, nogi, jak oczywiście laski stoją nieustannie na palcach. Zauważasz rzeczy, które są tak bliskie właśnie i Liefeldowi, i McFarlane'owi, i temu te klaty są przerośnięte. A także możesz zobaczyć wpływ innych artystów. Ja w tym tomie na przykład zauważyłem bardzo dużo wpływu Johna Romity Juniora przy niektórych rysach twarzy, które były właśnie tym kwadratowym praktycznie, gdzie każda twarz będzie wyglądać tak samo, gdy mamy zbliżenie. Okej, ale możesz mnie zapytać, dobra, czyli jeżeli chcesz poznać historię X-Menów, to nie jest dobre, lepiej sobie wziąć jakiś omnibus, albo zacząć sobie e, jakąś budować historię, albo nawet na Wikipedii się dowiedzieć, ponieważ tutaj jest straszny burdel.
Zgadza się. Z drugiej strony, jeżeli chcesz sobie pobawić się Jimem Lee, to będzie twój powód. No ale jak tutaj wygląda w ogóle fabuła? Jakie to są historie? Czy jest coś, co mnie jako niedzielnego czytelnika zaciekawi? Otóż mm, wydaje mi się, że większość historii nie zaciekawi cię, chyba że gdzieś przeczytałeś, bo chyba wychodziło w Superbohaterach Marvela albo w jakimś innej historii, historię z Shadow Kingiem. Shadow King, z którym walczył nieustannie e, profesor X, to był ziomek też, który miał takie ogromne moce. W jednej historii jest opowiadany jako pierwszy mutant, z którym się zetknął praktycznie profesor X, z którym walczył i którego wtedy wydawało mu się zamordował w Egipcie profesor X, a potem ten nasz Shadow King wrócił. To to może być jedna z ciekawych rzeczy, bo ten Shadow King tu się przejawia i prze, przelatuje, ponieważ w tym czasie on wielokrotnie w historiach o X-Menach się pojawiał, ale chyba najciekawsza będzie historia, gdzie X-Meni nasi ruszają, by w cudzysłowie zamordować profesora X i musimy się dowiedzieć dlaczego, co ma tutaj wspólnego w ogóle Shi'ar, co mają wspólnego Skrulle z tym wszystkim, co ma z tym wspólnego sam profesor X i jak tutaj oni sobie pięknie w kosmosie radzą. To jest akurat historia, która kończy ten tom i która dla niedzielnego czytelnika, który po prostu chce sobie wziąć tom i chce się dobrze pobawić, nie chce mu się musieć sięgać do Wikipedii i tak dalej, to ta historia jest okej. Jest tam Deathbird, jest bardzo dużo epickich uderzeń, wybuchów, wszystko się ciągle rusza, jest dużo głupich dialogów, ale ona jest bardzo siedząca w latach dziewięćdziesiątych. Potwory, Savage Land, właściwie nie ma tutaj rzeczy, jest oczywiście Nick Fury, jest właściwie każda możliwa postać, pojawia się także Magneto, pojawia się oczywiście Psylocke. Nie ma tutaj kadru, gdzie Jim Lee albo gdzie Chris Claremont powiedział, okej, może, może przystopujmy, może opowiedzmy jakąś wolniejszą historię, może pobawmy się tym, że będziemy bawić się chociażby wyrazem twarzy, a nie, że musimy w każdym możliwym kadrze wszyscy muszą nieustannie się napierdzielać. To może być kolejny i plus, i minus tego tomu, że jeżeli chcesz tomu, gdzie będziesz wiedział, co to znaczy nieustanne napierdzielanie się i nie ma czasu, żeby w ogóle wziąć oddech, no to X-Men Jima Lee jest dla ciebie. Dla mnie jednak ten powrót do lat dziewięćdziesiątych był słodko-gorzki, śmiałem się z bitek i męczyłem się tym, jak poszatkowana jest fabuła i jak rzeczywiście ciężko jest tak naprawdę zebrać historię X-Menów z lat dziewięćdziesiątych, żeby osoba, która chce wejść i zacząć właśnie wtedy czytać te komiksy, wiedziała, o co chodzi i co moment nie robiło takiego hmm? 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 Ale może wśród widzów jest mnóstwo osób, które widzą dodatkowe plusy tej historii i ja z miłą chęcią dowiem się, jakie jest wasze zdanie. Zatem czekam na wasze komentarze. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, żeby nas było jeszcze więcej, żeby miał więcej sił i więcej możliwości komentowania komiksów. Ja oczywiście zobaczę się z wami na Brodach z Kosmosu, zatem dziękuję wam i do zobaczenia. Na razie.